Festiwal jak, festiwal jak zwykle koncert kantorów w synagodze. Tym razem będą to kantorzy młodzi, ale już o sporym dorobku i dosyć wysokiej pozycji. Jeden z nich jest nawet drugim kantorem Wielkiej Synagogi w Jerozolimie. Będzie im towarzyszył chór kantorów. Jest to takie zawsze otwarcie festiwalu, ale trochę wcześniej, o piętnastej w niedzielę, będziemy mieli szansę na spotkanie z wielkim autorytetem, jeżeli chodzi o piosenkę żydowską, muzykę żydowską, w ogóle dziedzictwo kultury i w dodatku obciążonym rodzinnie tą wiedzą, dlatego że występować będzie na dużej scenie Teatru Żydowskiego Zalmen Młotek i Elmore James, Afroamerykanin, który zainteresował się, zainteresował się piosenkami żydowskimi pod wpływem Paula Robesona, który był żydowski, był czarnym śpiewakiem, czasem bluesmanem, i on wprowadził do swojego repertuaru szereg żydowskich piosenek, dlatego że przy, przy okazji tych swoich zainteresowań muzycznych był wielkim bojownikiem o prawa człowieka i to, to go skłoniło do sięgnięcia po dorobek artystyczny narodu, który tak wiele ucierpiał. Widział pobliże losów Afroamerykanów i Żydów w Europie. W związku z tym wprowadził do repertuaru swojego żydowskie piosenki. Elmore James, jak zapoznał się z tymi wykonaniami, zapragnął również pójść tym tropem. Szukał odpowiedniego partnera i Theodor Bikel polecił mu właśnie, polecił mu właśnie Zalmena Młotka. Rodzice Zalmena Młotka, pianisty i kompozytora, dyrektora, dyrektora Volksbühne w Nowym Jorku, byli, właściwie pielęgnowali dziedzictwo kulturalne Żydów europejskich. Byli wydawcami i bardzo wnikliwymi, trzeba dodać, wielu śpiewników i opracowań piosenek żydowskich, tak ludowych, jak i, jak i pisanych przez zawodowych autorów. Z tego spotkania wyniknął koncert, który miał miejsce w dwa tysiące dwunastym roku w jednej z sal Metropolitan Opera, który nosił tytuł Soul to Soul i w którym wzięły udział trzy osoby: <clears throat> Tony Perry, Liza Fishman i właśnie Elmore James. I było to takie fantastyczne połączenie szukania ducha wspólnego, wspólnych inspiracji, a także wspólnego wyrazu. Ludzkie oblicze, bo taki tytuł nosi piosenki żydowskiej, od Rosenfelda do Robesona właśnie, Gwarantuję, że te piosenki poza, poza y, znakomitą muzyką, no to jest dość charakterystyczne dla muzyki żydowskiej, że jest nośna, piękna, będą miały także bardzo istotny tekst. Rosenfeld, Morris Rosenfeld, znakomity żydowski poeta, wiele jego utworów y, poetyckich zyskało muzykę. Natomiast Paul Robeson właśnie sięgał po piosenki żydowskie, w których widział to samo rozumienie świata i to samo mówienie o niedoli, ten sam styl mówienia o niedoli, jak w piosenkach Afroamerykanów, zwłaszcza w bluesie, czyli relacjonowanie rzeczywistości smutne, ale z nadzieją, wielką nadzieją na poprawę. A więc Zalmen Motek i Elmore Jones, bardzo interesujący koncert, zwłaszcza że Zalmen Motek, mimo że wyrósł w tradycji piosenki żydowskiej, nie unika w zakresie harmonii, aranżacji żadnych nowych stylów i nowych języków, więc za każdym razem jest to szalenie odkrywcze, jak choćby jego projekt Tanga Getta, który kiedyś na tej scenie również był podczas festiwalu pokazywany. Szalenie dużo będzie, co najmniej trzy propozycje muzyczne będą dotyczyły fantastycznego dorobku i wkładu polskich Żydów do kultury polskiej. Chodzi o twórców czasu międzywojnia, utytułowanych wielce i zajmujących się na co dzień wysoką kulturą, ale dla ćwiczenia pióra, dla pieniędzy także, bo było to znakomite źródło zarobku, parali się również tekstami do kabaretów i muzyką do kabaretów. Wielu z nich muzyków polskich, rozrywkowych zrobiło oszałamiającą karierę na Zachodzie. Ich utwory są niezmiernie znane, popularne, jak choćby Jerzy Petersburski. Sięgając po te utwory, będą, aktorzy przygotowali trzy programy. Jeszcze tylko powiem, Ewa Tucholska i Tomasz Piątkowski będą pokazywać swoje czytanie piosenek Warsa Petersburskiego z tekstami Tuwima, Własta, Hemara, Jurandota. Sławek Holland będzie przygotował kolejny program, także oparty na, na tekstach tych wybitnych e, autorów. Także, e, także jeszcze pojawi się produkcja z Gdańska pod zabawnym tytułem Tuwim or not Tuwim, w którym także będą wykorzystane e, wszystkie, e, wszystkie teksty wybitnych polskich Żydów, tak w zakresie tekstów piosenek, jak i oczywiście kompozycji muzycznych. Koncert klezmerów zapowiada się niezmiernie interesująco. Będzie to jakby druga część koncertu Tego samego składu, który, który będzie grał wcześniej na naszej dużej scenie, a będzie to dotyczyło historii i osiągnięć, wielkich osiągnięć dodajmy, wytwórni Zemer, która w Berlinie w latach mniej więcej tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa trzydzieści osiem, także już w dobie szalejącego nazizmu, dokonała fantastycznego, fantastycznej ilości nagrań bardzo różnych um, utworów reprezentujących kulturę muzyczną Żydów. Od ludowych piosenek do rejestracji nagrań pieśni wybitnych kantorów, muzyka synagogalna, muzyka instrumentalna, muzyka klezmerska. Dużo z tego się zachowało i muzycy amerykańscy, którzy reprezentują tak zwaną nową falę muzyki żydowskiej, przygotowali specjalnie projekt poświęcony dorobkowi tej, dorobkowi tej, tej firmy fonograficznej. Alan Bern, no to jest nazwisko bardzo duże w świecie muzyki klezmerskiej. Alan Bern, Paul Brody, Lorne Sklamberg, Sklamberg. Wszyscy ci muzycy pojawiali się już wielokrotnie na naszym festiwalu i mam nadzieję, że będą się pojawiać jeszcze nie raz, dlatego że mają bardzo dobre podejście do spuścizny muzyki żydowskiej. Oni wyciągają z tego wnioski, szukając jakby własnego języka, własnego podejścia, własnego pomysłu, ale przekazują jakby najistotniejsze treści, najistotniejsze osiągnięcia. Więc ten, ten właśnie skład Alan Bern, Paul Brody, Lorin Sklamberg na koncercie w Teatrze Żydowskim na dużej scenie, a później podczas Nocy Klezmerów także wariant tego projektu wzmocniony o udział tria Jazz ze znanym z festiwalu klarnecistą Christianem Dawidem. Koncert finałowy to jest koncert z udziałem posiadacza czterooktawowej skali głosu Dawida Dora z, z towarzyszeniem jego zespołu i dla kontrastu wystąpi również wybitny głos, wybitny kantor i wybitny duch, powiedziałabym, bo jest to, po żydowsku mówi się, stosuje się do tego jedno określenie, gefil, czyli uczucie. Jest to wyjątk- o wyjątkowym sercu kantor, który, który przepiękną, przepięknie frazuje, ma fantastycznie plastyczny głos i właśnie te, jego, jego wykonania są takie mit Gefühl, czyli z duchem, z uczuciem. Będzie to projekt Jakow Lemmer, tenor, kantor i Paul Brody, trębacz, a także właśnie trio Jazz, czyli z, z Christianem Dawidem i Sanem Mörike.
zespół towarzyszący. Jako, jako kontrast dla Dawida Dora, który specjalizuje się w bardzo wielu gatunkach, również w muzyce pop, ale mimo że, że proponowano mu karierę operową, to, to zdecydował się na, na występy w różnych bardzo gatunkach. Po raz pierwszy na festiwalu pojawia się jazz i bardzo bym prosiła o, jak, o kilka uwag na ten temat pana Pawła Brodowskiego.